Julek, to ja. Cześć. Chwileczkę mnie nie było. Jak się połóż na dywaniku. Dobrze, Julek. Dobrze, przewróć się. Tak, o, ale ziewnął. Jak ty, mój ziewluczku. No, zmęczony dzisiaj jesteś, brudka. Kotek. Kotek. Łapki nie, uszka e, brudka może. Mm. Tak? O, dzisiaj cię podrapiemy po brzuszku. O. Luksus. O nie, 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 znowu się zaczepiłeś. Juluś. Czekaj. Juluś, znowu się zaczepiłeś. Oj, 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 oj. Biedaczek z ciebie. Jesteś bardzo zaczepny. Nie, nie, nie. <laughs> Łóżkami przewracasz. O, ci. O, cześć. O nie! <laughs> Znowu mi podrapałeś ty długą łapku. Sara, wyjdź, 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 on będzie spał. <laughs> Jak się przewracasz? No nie, znowu się mnie złapałeś. Sara, nie rób tak, bo on się boi. Połóż się ładny Julek. Rany Julek, ale ty jesteś silny.